No dzisiaj założyliśmy sobie, że wynik już ma być istotny. No troszeczkę słabsza drużyna niż w pierwszym spotkaniu na pewno. Taktycznie Gruzini odstawali. Natomiast no, musimy ciągle ćwiczyć zakończenie akcji, ćwiczyć, doskonalić schematy gry. No, uważam, że z takim przeciwnikiem było nas dzisiaj stać zwyciężyć wyżej i o to będziemy analizować, o to będę miał pretensje. Natomiast za duża ilość dla przeciwników stałych fragmentów gry, które mieli bardzo, bardzo groźne. Za wolno graliśmy piłką, powinniśmy troszeczkę szybciej, przez to kilka urazów, stłuczeń, bo narażaliśmy się na kontakt. Ale bardzo fajny stadion, gra kontrolna, która na pewno wiele dała.